Więc tak, byłem na stacji diagnostycznej zrobić przegląd, no i na szarpaki, żeby mi powiedzieli, gdzie co, jak tu stuka, puka, luzy jakie są. Sprawdzone zawieszenie na szarpakach, na wszystkim, całą długą chwilę i nic nie znalezione. Nie ma żadnych luzów, nic się nie dzieje. No i szukam, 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 co to może robić. Zdjąłem koło z jednej, teraz zdjąłem koło z drugiej. Tu jest pęknięty, ułamany jest cały wózek. Pękł wózek. Tu się zaczyna pęknięcie, idzie tu, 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 tam. Tam, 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 tam. Cały wózek jest pęknięty i to tutaj pracuje i przeskakuje. Nie wiem w ogóle, jak się do tego dobrać, bo tu wszystko ładnie, pięknie wygląda, ale o, to jest ręka i dojście tam ze spawarką, z czymkolwiek, to nie jest takie einfach. Tu trzeba wyszlifować to i w ogóle. A poza tym takie spawanie to nie wiem, czy to jest na długą metę, czy na krótką metę, bo szczerze powiedziawszy, skoro pękło, to pewnie pospawam to i tak na długo nie wystarczy. Masakra, czegoś takiego jeszcze nie widziałem, żeby wózek pękł. Jakieś napięcia były albo zmęczenie od starości. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Normalnie pękł wózek.